To jest wielkopomna chwila. Łukasz, aka Japończyk, idzie na 17 pierwszy raz. Wcześniej była tylko 16, dwa albo trzy razy byłem na 16 chyba, na 17 jeszcze ani razu. Zobaczymy, co będzie ciekawego z tego. Co z tego wyniknie i czy pójdziemy także na 18. Bo oni by tak mówili, że na 18 też chcą iść, no ale zobaczymy. No, fajnie byłoby pójść też na 18. Dobra, tutaj to jeszcze trzeba być taki total focus, bo tutaj to kurna każdy skill pojedynczy mnie zabije pewnie. Więc tutaj trzeba uważać. To już nie są przelewki. Zobaczymy, ile mam pieniędzy. Zobaczymy, ile zarobię za taką mapę 17-kową. I zobaczmy też sobie, kogo my tutaj mamy. Full 8-3 goldzik. Oprócz butów. No i tak 8-3 goldzik. I tutaj 8-3 goldzik full już pełny. Nice. No tutaj to już musi być ekipa 8-3 goldy, bo inaczej to tutaj będziemy siedzieć całe życie. O, ładnie poszło. No ja mam 8-3 gold bronię. To jest dla DPS-a to jest najważniejsze, żeby właśnie bronie były 8-3 gold i też pelerynka może być 8-3 gold. Ta reszta to po prostu moja wytrzymałość, to tyle. No jedynie buty, bo tutaj też mają obrażenia jakieś, więc fajnie byłoby mieć 8-3 golda. No ale to jest obrażenia tylko na pojedynczy cel, więc nie jest to jakieś mega super bardzo ważne. Ale przydałoby się je mieć. Rali tutaj tych obszarówek, to trzeba na nie uważać. Jak na nie wpadniemy, to kurczę, zgon na miejscu. Tutaj nie możemy sobie pozwalać na to. Ale wytrzymałe kmioty. Mogę wzmocnienie rzucić. Teraz już się nie opłaca, bo już są na low. Zrobieni są panie. Panie i panowie. Nie ma to tamto. A teraz użyję normalnie mojego wzmocnienia, bo tutaj trochę to trwa. Ale widzę, że nawet fajnie nam to idzie, więc myślę, że to zrobimy. A akurat ten frostowy boss jest łatwy, więc spoko. Więc akurat z bossem na pewno nie będziemy mieli problemów. Trzeba jedynie tutaj na tych łuczników tak naprawdę uważać. To jest jedyne tutaj takie zagrożenie jakieś idące w naszą stronę.
Tylko też trzeba uważać na umiejętności naszych ziomków, bo oni też tutaj zasłaniają mi trochę ziemię i nie widzę też potem, jak tutaj oni rzucają te obszarówki ci łucznicy. O, udało mi się, więc żyję, żyję jeszcze. Jeszcze się trzymam. Też nie mogę siedzieć za bardzo w tłumie, bo właśnie jak tak będę siedział w tłumie, to właśnie nie będę widział, czy ta obszarówka leci. No nie jest aż tak jakoś mega bardzo widoczna. Dobra, załatwieni są. Ładnie, po 6700 z łucznika leci. Ze zwykłego kościotrupa 1700. Więc pieniądze lecą fajne na 17. Z tym akurat nie ma żadnego problemu, na szczęście oni są prości do zabicia. Tylko wytrzymali. 14 tysięcy ponad expa. I też 6900 i coś tutaj dla mnie. Dobra. Kościotrupki zwykłe, to po prostu zabić szybko i tyle. Nic tutaj specjalnego one nie robią. Dobra, zabijmy łucznika przede wszystkim.
No źle użyłem menu combo, ale dobra. To nic wielkiego. Mam tu jeszcze jednego rycerza, dobra, to będziemy głównie atakować tamtego. Jakby ktoś nie wiedział, nie słyszał, nie było go przez chwilę, albo dopiero wszedł, no to jesteśmy na HCQ 17 i może będziemy szli też na 18, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście z randomami. <laughs> No, na razie fajnie nam idzie, fajnie nam idzie. Nikt tutaj chyba jeszcze ani razu nie padł. Z bossem nie powinno być problemu, więc będzie fajnie. Jestem ciekaw, czy coś wyleci mi fajnego z itemów. No, rycerz nie żyje. No, a teraz tych dwóch łuczników. Trzeba uważać na ich teraz obszarówki. Kto nie dostanie ani razu, ten kozak. Nic na razie nie leci fajnego. Co on chce od razu skrzynkę robić? No to wygląda, że będzie chciał robić skrzynkę i to nawet z zabijaniem mobów. Aż tak może mu się spodobał nasz DP, że tak jak oni fajnie czyszczą, to dobra, chodźmy, zabijmy wszystko. <laughs> No bo tacy ogarnięci ludzie, nikt nie wpada w te obszarówki, nic, wszystko fajnie idzie, czysto, płynnie. Nie zawsze tak jest, zawsze, często się akurat ktoś znajdzie, to tam gdzieś popełni jakiś błąd, w końcu też jesteśmy ludźmi. Ło, oberwałem! Gdzie mówiłem? <laughs> Nawet nie widziałem kiedy, przecież wybiegałem z tego, chyba że gdzieś tam się zagapiłem. Chesta chcą zrobić. Dobra, to bym musiał... O kurczę, item dla mnie. Ja go chcę. Tam na pewno coś drugiego. No teraz nie będę pisał, no trudno. I mi się nie chce tego lać, więc... A ja nie mam tych budków, bym musiał sobie zrobić te budki ze zbierania. HB. I don't HB boots. HB, HB. No trudno, na 100 tysięcy moje leży w tym, no ale nie mam tych bucików. A ja tam nie będę ich tam specjalnie prosił, żeby... No mogę tak spróbować. Jeszcze jakby co mam erkę. Jeszcze tak nie robiłem. Tylko to trzeba zrobić sensownie trochę. Jak zginę, to zginę. Przynajmniej spróbuję. Uhu, zrobiłem. Dziękuję. Teraz cooldown. Widzicie? Człowiek się uczy całe życie. <laughs> Oh yeah. <laughs> Dzisiaj jakby co, to macie sposób wtedy. Kychy, any, kysy. Thanks, man. Oh yeah.
O kurczę, użyłem erki bez D, dobry jestem. Kurczę, ziomek zginął. No problem, jak miło. Czasem się trafią w porządku ludzie. A to nie było moje te 100 tysięcy, ale trochę zarobiłem parę groszy. <laughs> Zawsze coś. I nauczyłem się, znaczy pokazali mi taką metodę, żeby właśnie tak to zrobić. Spoko opcja, ale to wtedy właśnie trzeba mieć z tymi butami, nie z tymi do skipowania, bo to ma za duży cooldown. Co ja robię, co ja robię? No na razie nic dobrego nie leci, nie? Niestety. No to kosztowało 12, no 13 prawie, no i to 3 prawie 16, no 17 tysięcy tam było w tej skrzynce. No ale zawsze coś. 17 tysięcy silvera piechotą nie chodzi. Ile w ogóle to zdobyłem tych kredytów? Sporo. Coś sprzedałem chyba. Za 54 tysiące aż. 17 zrobiłem i nikt ani jednego deda nie zrobił. A nie, ten jeden padł chyba teraz. Nie wiem, od czego on tam padł, nie zwróciłem uwagi aż tak. Bardziej pilnowałem samego siebie. <laughs> Wygląda trochę jak Poe, czy ja wiem? Path of Exile? Chyba nie, trochę. No, że też troszkę, akurat na tej mapie to że trochę mrocznie jest, nie? Akurat to na tej mapie kolorystycznie może trochę wyglądać jak Poe akurat. Taka mapa akurat. 124 tysiące, dziękuję. Czyli jednak coś zarobiłem. Jak miło.
I na luzie zdążymy, bo mamy jeszcze ponad 13 minut na zrobienie tej mapy, także easy. Jesteśmy już praktycznie przed bossem. Czyli dobra mapka to jest na wysokie haceki, to dobra mapa jest. Najlepsza z tych właśnie szkieletowych. Bo też boss jest prosty. Nie trzeba żadnych specjalnych mechanik na niego, żadnych jakichś specjalnych itemów. Po prostu idziesz i zabijasz. 27 tysięcy jeszcze dostałem. Fajnie. O, uciekamy. Coś dla mnie? O, 891 silvera tylko. Ale jak to mówią, grosz do grosza, a będzie kokosza. Tego też się trzymajmy. O kurde, czekaj. No jakiś ziomek tam zginął. O, oberwałem z czegoś. No ale został tylko ten szkielet. Ten tam po chińsku coś tam napierdziela do nas. Panie, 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 po angielsku napisz coś. Już nie mówię, że po polsku, możesz po angielsku. <laughs> A nie, po chińsku. O, itemek jakiś dla mnie. O, tani akurat. Dawajcie silvera tutaj. No ale to chyba będziemy mieli tych mobków, niech oni się rozejdą. Do tego tych dwóch frostów jeszcze.
Wow. A reszta na wykończeniu. No i został nam jeszcze tylko boss. O, jakiś item dla mnie. A znowu tani. Dobra, no i został nam boss. Dobra, podstakuję sobie tutaj trochę moje Q, żeby mieć podwójne. Dobra, ja jestem gotów. Czy Tit jest ready? Tit jest ready. Dobra, no to jak wszyscy ready, to lecimy. A mi się w ogóle jedzenie skończyło. Czemu mi nikt nie mówi? <laughs> No, trochę będzie się go biło. Ale akurat nie robią tutaj nam nic specjalnego. O, czemu mnie? Jeszcze 3 sekundy. Dobra, już przejął go. A jeszcze trochę tylko. A gij, panie. Ileż.
<laughs> Długo się go bije mimo wszystko. No, w końcu 17 poziom mapy, więc last boss musi trochę być wytrzymały. Dobra, leży. 182 tysiące fame'a, 269 tysięcy silvera. Elegancko. Z całego dungeona zarobiłem tam nie wiem ile miałem na początku, możecie zobaczyć. No i teraz jest tyle. No i plus te itemy. Wszystkie chyba. No to elegancko, ładny zarobek.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。